Obecna w Norwegii? Jeżeli masz apetyt na Norwegię, to zapraszam na y, krótki przegląd y, produktów, y, jakie można kupić y, no tutaj u nas w Norwegii i jakie można y, no z tego y, zrobić y, dania.
Zacznę może od takich kumli. One są w takiej zalewie, kupuje się w takim opakowaniu. Ich jest tutaj trzy, pięć. Kupiłam je na potrzeby filmu. Wcześniej kupowałam je troszkę częściej, ale już od dawna, od dawna ich nie kupuję. Raz na róz... Oj, przepraszam, nie to powiedzenie. Yy, nie. Raz a czas kupuję je właśnie. Ja sobie na przykład smażę tak na masełku, na patelni. To, to są tak jakby podobne do pyz polskich, ale pyzami nie są. Podobne do knedli, ale knedlami nie są. One są puste w środku, robione takie właśnie też na, y, z surowymi ziemniakami, y, tartymi na tarce i z ugotowanymi. Y, sprzedane, sprzedawane są właśnie w takiej zalewie. Y, I tutaj oni właśnie w Norwegii jedzą y, z takim boczkiem dobrze wysmażonym. I do tego kiełbaska lub parówka i do tego idzie kohlrabi stappe, czyli to jest takie mm, y, pire z brukwi. Pire z brukwi. I też słyszałam, że w czwartki w domach norweskich na przykład są no, domowe kumle. Także tak. I te kumle w sklepie kosztują, tu jest pięćset gram, około pięćdziesiąt trzy korony.
Rozkroiłam tą kluchę, takie kupne te kumle to są takie dosyć, dosyć tęgie. Domowym sposobem jak się robi, takie domowe, wiadomo, są najlepsze i, i, i polewa się też tak rozpuszczonym masłem. To wiem, że też tak u babci w domu opieki masłem sobie polewały na to.
No dobrze, tutaj mam taki raz za czas. My nie lubimy bardzo tego brunost, takiego popularnego norweskiego sera, bo w kostce dużej można kupić, ale raz za czas gdzieś tam ktoś potrzebuje, więc takie małe plasterki raz za czas kupujemy. I zaraz sobie zerknę. Brunost kosztuje dwadzieścia jeden koron, takie opakowanie. I to się robi właśnie taki ten brązowy ser. Przepraszam, ale muszę sobie jakby na polskie słowa. Ten brązowy ser robi się z mleka koziego i krowiego i z tego co pamiętam, to jakoś tam się gotuje tak, żeby, żeby ta masa cała się skarmelizowała i właśnie powstaje dlatego też taki kolor i taki smak właśnie, że jest brązowy. I oni na przykład lubią gofry z tym jeść.
Naleśniki chyba też mi się wydaje, lub po prostu na kanapkę też. W przedszkolu dzieci lubią na przykład taki ser brązowy. A tutaj mam taki chlebek, który ja po prostu bardzo lubię. To są właśnie takie, takie grubsze chlebki. O, tak wyglądają. I one są z mąki pszennej i pełnoziarnistej. Ja na przykład lubię z dżemem i z masłem lub z żółtym serem. Takie właśnie chlebki. Przypomniałam sobie, że jeszcze mam w innym opakowaniu. To są właśnie takie chlebki. Bardzo dobre. Czy do pracy, czy dzieciom do szkoły. O, a tutaj mam paczkę takiego ryżu na mleku. U babci, pamiętam, w domu opieki, to właśnie w soboty. W soboty właśnie był taki risgrøt. I oni lubią to z, troszkę dać masełka, cynamonu i cukru. Także taki kupuje się właśnie w takim pojemniku. I on kosztuje, zaraz powiem, czterdzieści osiem koron około. Bardzo dobry jest. Ja raz próbowałam gotować, ale przypalał mi się. I raz za czas kupię takie właśnie do domu. Na szybkiego głoda. Ale jest naprawdę bardzo dobry. No i ja na przykład lubię, jakby to powiedzieć, biula. To jest akurat truskawkowa, są różne smaki. To takie jak maślanka, taki kefir jakiś smakowy. Bardzo lubię właśnie taką, taką szklankę się napić. Lubię norweskie masło, jest solone i sprzedawane są takie duże półkilowe kostki. Są też mniejsze bez soli, ale zazwyczaj są takie półkilowe kostki masła. No i tu mam jeszcze coś, co ja lubię, czyli makrela w pomidorkach norweska. Bardzo lubię. I w Norwegii oczywiście, muszę to powiedzieć, bardzo dobre są dżemy. Nie wiem, jakie teraz są w Polsce dżemy, bo ja nawet jak jadę do Polski, to się nie interesuję, ale wiem, że wcześniej były takie, że było bardzo dużo żelatyny, że, że były takie tęgie yy, po prostu, a tutaj są no przepyszne po prostu. I oczywiście wiele smaków, ale nie są tęgie, są takie właśnie fajne, taki mus jakby bardziej, takie rzadsze, nie takie no tęgie, tak? Nie wiem, może w Polsce teraz już są też fajniejsze, ale te norweskie mi bardzo, bardzo odpowiadają. Tutaj mam fiskekaker, czyli to są takie kotlety rybne.
Robiłam wcześniej może ze dwa razy takie kotleciki rybne sama, ale po co, kiedy można sobie kupić taki szybki obiados i to można usmażyć albo na masełku, na patelni, albo wrzucić do piekarnika. Dzieci w przedszkolu też właśnie takie jedzą. I tu jest dużo ryby w rybie i są różne, mniejsze, większe, nie no, większe od tych to chyba już nie ma, ale mniejsze też takie kotleciki z warzywami, z różnymi właśnie takimi dodatkami. Te są akurat takie, no bez żadnych dodatków. Bardzo fajny, szybki obiad. Teraz sobie nalałam szklankę tej biuli właśnie. Tu mam smak taki truskawkowy. Bardzo dobra. Biula, w sensie, że odmieniam jako biula. No i jeszcze powiem, że mają dobre kefiry w Norwegii. Mhm. Tak. Tutaj mam karbonadę, czyli to są takie wołowe kotlety. Albo się na patelni podsmaża na masełku, albo no, czy na oleju, zależy jak ktoś lubi, na masełku są lepsze podobno. Lub w piekarniku. Norwegowie też lubią do tego sos taki brązowy. I tutaj to nie ma długiego terminu do spożycia. Tutaj jest mięso, przyprawy, woda, mleko, mięso, przyprawy. Tak. I tyle. I to jest bardzo szybki obiad i widzę, że to właśnie w sklepach do koszyków norweskiej rodzinie wpada. <laughs> I taka paczuszka karbonadę kosztuje, zaraz zerknę, sześćdziesiąt cztery korony. Mówię około, bo to może zależy w jakim sklepie. siedemset dwadzieścia gram, około osiem sztuk. A tutaj mam taki dżem multesyltetøy, czyli to jest taki dżem z takiej norweskiej maliny, moroszka się nazywa i ona występuje u nas na północy Norwegii. Dosyć drogi dżem, bo chyba około sto koron kosztuje i ten dżem lub te malinki dodawane są również do takich kremów z bitej śmietany. To jest smak taki słodko-kwaśny. U nas wszystkie dzieci uczyły się z takiej książki Kokebok for alle. Dzieci miały właśnie kucharzenie, gotowanie w szkole. Bardzo fajne przepisy i wszystkie dzieci <laughs> nasze Nasza trójka umie gotować. Nasz najmłodszy czternastolatek od dawna umie zrobić sobie jedzenie i co najważniejsze, jakby jest zainteresowany. On na przykład nie woła na mnie, mamo, zrobisz mi to czy tamto, tylko on po prostu dostał dawno temu, jak się to mówi, pozwolenie do kucharzenia w kuchni, pomimo że potem wiadomo, jak kuchnia wygląda, tak, ale to już mały szczegół, dzieci muszą się rozwijać, muszą mieć prawo się skaleczyć nożem, to już wiecie, tak, także, także dzieci w Norwegii, samodzielność u dzieci norweskich jest na pierwszym miejscu, więc jakby ja z tym nie walczę. Więc moje dzieci wszystkie są nauczone gotowania, świetnie im to wychodzi. No i tak, no i głodne w życiu nie będą, wystarczy, że sobie zarobią pieniążki, a reszta poukłada się w kuchni. Ja chciałam pokazać właśnie takie przykładowe danie. U mnie córka właśnie dawno, dawno temu, to było jedno z pierwszych jej dań, kiedy była dzieckiem, zrobiła takie pire ziemniaczane i podsmażyła parówkę z cebulką. Pewnie jakoś tam jeszcze poprzyprawiała. I to się właśnie taką warstwę kładzie pire ziemniaczanego i na to właśnie takie podsmażona czy kiełbaska, czy parówka z cebulką. I naprawdę jak ktoś nie jest jakiś szczególnie wybredny lub lubi takie proste jedzenie, to naprawdę to jest, to jest smaczne. My wcześniej nie byliśmy nauczeni, żeby właśnie taką warstwę kiełbaski czy parówki kłaść na, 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 na ziemniaki. Ja to chyba na kanale, nie wiem czy to miałam na kanale, coś mi się przypomina, że chyba takie przykładowe mm, robiłam. No tu jest na przykład takie danie też w tej książce, że to jest dorsz yy, gotowany, tak, z sosem takim yy, ziołowym. I co tutaj do tego sosu idzie? Śmietanka, sól, pieprz, yy, koperek, yy, szczypiorek yy, i to jest mleko i troszkę mąki. To pewnie taki ala jakby szamelowy, takie coś. Ja nie robiłam takiego sosu. I właśnie oni, bo ja pamiętam jak u babci pracowałam w domu opieki, to właśnie jeżeli była rybka na przykład taka, to też była w jakimś sosie i ziemniaczki właśnie nie tłuczone, tylko takie i zawsze jakiś grąsaker do tego warzywa.
Ja pamiętam, jak jeszcze dorsz u babć właśnie w domu opieki był podany w sosie pieczarkowym. Pieczarki były tak drobno chyba na tarce utarte i taki właśnie pieczarkowy sosik był do dorsza. O, tu mam na przykład jagnięcina w kapuście. To jest na jesieni takie danie narodowe. To się nazywa fårikål. To jest takie właśnie danie narodowe w Norwegii. I na jesieni oni właśnie przygotowują sobie takie danie, jagnięcina. I to się kładzie warstwami mięso i kapusta. To jest główka kapusty, znaczy kapusta nie, nie kiszona, tylko taka zwykła. I to warstwami i do tego duża ilość pieprzu w ziarnach. Mój mąż jak gotuje to danie, to ja muszę okna otwierać, bo ja po prostu ten zapach mnie zabija. Cicho. O, takie pizzeryjki. Mam na kanale przepis. Bardzo dobry przepis na ciasto. I farsz właśnie to są pomidorki suszone. Ja kupuję w takim słoiczku, czyli w takiej zalewie. To nie są wtedy takie suche. I wiejski serek i troszkę czosnku posolić, popieprzyć, taki farsz. No naprawdę, no oczywiście jak ktoś lubi takie smaki, to są, ja bardzo często właśnie robię takie pizzeryjki. Gdzieś na kanale też mam właśnie nagrany przepis. Mają też takie ciasto ucierane z jabłkami. Oni jakby dużo właśnie robią takich y, marchewkowe ciasta, takie czekoladowe ciasta, tego typu. Krumkaker to są takie popularne na, przed świętami Bożego Narodzenia. Norwegowie dużo pieką różnych, przeróżnych ciasteczek i właśnie jest taki sprzęt, takie kółko z takim właśnie wzorem i na to wylewa się ciasto, jest przepis na, na ciasto i no wychodzi taki jak naleśnik i wtedy na szybko trzeba zwinąć właśnie w taki rożek i do tego no jakiś krem na przykład sobie można włożyć. O, a tu na przykład mamy parówkowy zawrot głowy. Mamy parówkę z salsą z mango, kolesław, surówka, pomidorową salsę mamy, mamy cebulka i szczypiorek, guacamole.
I, i salat, no, z listkami sałaty. No proszę bardzo. Parówkowy zawrót głowy. Nawet bym nie pomyślała, że takie y, można mieć y, wariacje. O, a tu jest jeszcze jedna y, z czerwoną kapustą. No, w sklepach są takie gotowce, takie już kupuje się gotowe, okrągłe takie placki. One są z y, ugotowanych ziemniaków robione i do tego mąka i to się smaży y, no, na patelni. Zaraz zobaczysz, to na patelni się smaży? Tak. Stekepanę. Mm, albo jeszcze na takim innym urządzeniu, na takim, takie się nazywa, no to już w ogóle po polsku. <laughs> Mi się tak język pląta, że, że może ktoś powiedzieć, że nie pokazuje się, bo, bo, bo coś wypiłam, ale czasami na polski przetłumaczyć to naprawdę jakby dwujęzyczność jest czasami kłopotliwa. Ale co chciałam powiedzieć, właśnie z tym brunost, czyli tym, tym, co pokazywałam właśnie z tym serem brązowym, można go kupować albo w takich już plasterkach, albo w takiej kostce i do tego jest właśnie takie, taka łopatka do, do krojenia sobie samemu. To są te ziemniaczane właśnie takie placki. W sklepach gotowce można kupić. A ja ostatnio, jak byłam na, powiedzmy, kursie, mieliśmy grilla na dworze, to no oczywiście była parówka w bułce i były właśnie też takie placki, no i z parówką. No, można i tak.
To mam takie pudełko z takim cienkim chlebkiem, który tutaj je się na przykład z lapskausem, czyli z takim tym bigosem warzywnym z parówkami. Takie cieniutkie, kruche płaty.
Już nie pamiętam, kiedy to było, czy to było trzy filmiki temu, czy cztery. W każdym razie gdzieś tam w którymś z filmów ym, ym, wyraziłam się słowami, że y, ja tutaj w Norwegii nie mam co jeść. Y, I była jedna osoba, która y, jakby y, no dosłownie to zrozumiała i, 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 y, i dostałam komentarz, y, no, w którym było wymienione, no, co tu jest zajebistego, jakie, jakie produkty i tak dalej. Więc ja chciałam powiedzieć, że ja wypowiadam się za siebie i to, że tak sformułowałam, tak, swoją wypowiedź, to nie znaczy, że ja przymieram głodem przez te siedemnaście lat, że, lub że na przykład towar sprowadzam, nie wiem, z innego kraju. To oczywiście była przenośnia, ale mia- mam na uwadze to, że, że tak jakby według mnie ja tutaj mam mały wybór, to znaczy, że towar jakby
Nie wymienia się, jakby no, nie wchodzi nic nowego takiego na rynek, co by zaciekawiło, czy smak jakiś inny, że tak jakby cały czas jest, jest to samo, że wieje trochę taką nudą, tak? No, no ja miałam to na myśli. No tak, przeczytałam właśnie w tym jednym komentarzu, że sery norweskie zdobywają medale, no super, zarąbiście, no niech, niech zdobywają. Ale ja samym serem, sorry, <laughs> nie będę żyć, tak? No chodzi mi o tą interpretację, tak, że, że jakby mm, y, puszcza człowiek film jeden i jakby każdy, kto go obejrzy, ma podobne zdanie, no pozytywne lub negatywne, zależy jak, jak, jak zostanie odebrany film, mm, ale zawsze się znajdzie również też taka osoba, która no strasznie mnie zaciekawi, jeśli, jeśli chodzi o interpretację pewnych, pewnych spraw. Ja największe doświadczenie, jeśli chodzi o kuchnię norweską, mam z domu opieki. Tam pracowałam z babciami, z ludźmi starszymi, no i tam widziałam, co, no, co mieszkańcy mają serwowane. Więc tak jak już mówiłam chyba tutaj w tym jednym film, w tym jednym jakby mm, odcinku tego filmu, że w soboty na przykład babcie miały ryż na mleku, jako na obiad o godzinie trzynastej i, i, i one zazwyczaj jedzą z masłem, troszkę masła, troszkę cukru i cynamonu. I, i przez to, że właśnie w sobotę, nie wiem jak jest teraz, ale tak było wcześniej, przez to, że w sobotę powiedzmy jest taki y, lichy obiad, to wtedy na kolację była taka ciepła kolacja i wtedy na przykład na kolację było, były karbonade, czyli te y, wołowe kotlety, które właśnie mam tutaj w tym filmie dzisiejszym, z taką y, karmelizowaną cebulką. O, coś takiego pamiętam. Y, tak jak już mówiłam, y, dorsz na przykład y, w takim sosie pieczarkowym. Ogólnie Norwegowie, z tego jak ja zauważyłam właśnie, y, lubią kawałek mięsa na talerzu, ale polany sosem. I zawsze są różne właśnie sosy, no do różnych mięs, tak? Bardzo lubię norweskie sery. Bardzo lubię norweskie mleko, masło. Ja tak w ogóle to nagrywam ten filmik też właśnie z tego tytułu, żeby no tak jakby pokazać, że No jak chcę, jak mam ochotę, to tutaj gdzieś w tej kuchni norweskiej, w tych sklepach, no, no znajdę jakieś perełki ym, żywnościowe. Kuchnia norweska nie jest y, według mnie jakoś specjalnie skomplikowana. Jedzą ryby, jedzą mięso, do kawałka mięsa, tak jak mówię, lubią sos, do tego mają y, jakieś warzywa. Mają też coś takiego jak my, taką marchewkę duszoną, y, też tak podobnie przygotowują, lub takie, mm, zaraz sobie muszę przetłumaczyć na polski, y, takie pire z groszku zielonego na przykład, lub y, mm, kålrabistappe, też taki właśnie z brukwi, takie pire. Na święta Bożego Narodzenia, to tak już zapewne wszyscy, którzy oglądają, no gdzieś tam im się uszy obiło, jest jagnięce są żeberka lub żeberka wieprzowe, to w zależności od regionu, chociaż u mnie tu na moim terenie, tak jak ja w pracy rozmawiałam, to część ludzi też ma i to, i to, bo jakby jedni lubią no, takie żeberka, takiego rodzaju mięsa, a inni inne, dlatego są jakby dwa rodzaje. Na wszystkich właśnie świątecznych imprezach również jest to podawane, czyli tak jakby ta kolacja wigilijna jest taką właśnie też kolacją, świątecznym obiadem firmowych, na firmowych imprezach. Jeśli chodzi o ciasta, to Norwegowie na przykład, z tego jak ja oczywiście się orientuję, tak jakby tu w tym moim środowisku, no to też mają na przykład biszkoptową roladę, też przekładaną śmietaną, yy, ubitą, czy z mascarpone. Mają pawlową, czyli mają, yy, jak się to mówi, bezę, tak? Yy, no mają różne torty. U mnie na przykład w cukierni to jest, to są dwa rodzaje tortów. Jest tort czekoladowy i jest tort taki, nazywa się albo marcepanowy, albo śmietankowy. Czyli śmietankowy jest bez tej masy marcepanowej na wierzchu, a marcepanowy właśnie jest tą ym, y, na wierzchu y, tak jakby pokrywą, no jak to powiedzieć. Y, więc tak, i to jest y, przełożone dżemem i y, ubitą śmietaną. Y, więc to takie torty ja akurat tutaj y, jakby jadłam y, i takie znam. I dużo ciast jest właśnie takich ucieranych na szybko, jak oni mają różne dugnaty, czyli tę taką pomoc sąsiedzką, społeczną, więc takie pieką ciasta czekoladowe, czy ciasta takie właśnie marchewkowe, Takie jak a la piernik, czyli takie kryderkaker, czyli takie, no tak, ciasto z przyprawami korzennymi. Ja naprawdę, ta dwujęzyczność, ja szczególnie jak w tygodniu nagrywam i jestem w pracy jakby cały czas, tak? Więc jak ja przyjdę do domu i chcę nagrać jakiś filmik, taki mam plan, to kurczę, <laughs> nie mogę wyhamować. Dopiero w sobotę lub w niedzielę idzie mi znacznie lepiej z językiem polskim. O, ale się teraz narobi. Dostanę komentarz, że znorweszczyłam się. Norwegowie właśnie mają też bardzo dobre przepisy, jeśli chodzi o ciasta drożdżowe. Oni pieką bardzo dużo różnych bułeczek, cynamonowe bułeczki z kardamonem, bułeczki, no przeróżne, przeróżne i na słono, i na słodko, i chleby również wypiekają. Także tak jak mówię, tak jak ja zauważyłam, to oni większość właśnie lubią takie, takie ciasta, no jakby to w cudzysłowie suche powiedzieć, nie wiem, ale nie lubią z takimi y, y, za dużo z masami. Ja pamiętam tutaj y, była u mnie w miejscowości taka pani, a nie będę mówić z jakiego kraju, nieważne, y, która otworzyła cukiernię tutaj u mnie w miejscowości. No i miała ciasta, y, przepisy ze swojego kraju, ciasta. Mm-mm. Chyba nie bardzo to poszło, no nie wiem konkretnie, jaki jest powód tego, że jest to zamknięte, ale, ale jak czytałam gdzieś tam w internecie opinie na ten temat, to, no to dużo było wypowiedzi, że no jednak no nie wpadło to Norwegom w gust. Po prostu on, dla nich to było za słodkie, za bardzo takie wymyślne, różne z galaretkami, różne jakieś warstwy. Oni lubią takie konkretnie proste. No mają na przykład tę gulrotkakę, czyli to marchewkowe ciasto. Niektórzy jakby robią takie zwykłe, a są y, też zwolennicy z kremem takim śmietankowym y, i z cukrem pudrem. No takie wyrobiona taka masa, taki krem i położone na wierzch. Lub ciasta czekoladowe do szkoły, jak się dzieciom zanosi czy coś, to, o, to oni właśnie takie blachy konkretne y, takich y, ciast pieką. Nie bawią się w jakieś, nie wiem, jakie to mamy na przykład w Polsce, jakiś zielony mech, jakieś tu troszkę tego, tu troszkę tego, jakby taka warstwa, taka warstwa, jakieś kosteczki galaretek. Jakby ja tego tutaj nigdzie nie widziałam, tego typu. W takim telegraficznym skrócie y, chciałam y, no, przybliżyć taką y, moim okiem y, norweską kuchnię. Y, radzimy sobie, y, żyjemy i, i jest okej.
Życzę wszystkim fajnych dni w upływającym nam tygodniu. Niedługo znowu będzie weekend. Dziękuję wszystkim za komentarze. Ostatni film bardzo fajnie został przyjęty. Dostałam dużo takich komentarzy, które, no powiem szczerze, że mnie czasami wzruszają do... Mhm. Tak. Więc dziękuję bardzo za wszystko, za subskrypcję, za odwiedziny. I do następnego razu.